Wiele naszych ćwiczeń można robić na krzesło, nawet w łóżku można ich robić, ale najbardziej komfortowe i bezpieczne jest robić te ćwiczenia na matę, na podłogi. To jest najpewniej i najbardziej bezpieczne też dla starszych osób. Ale ja już nie zejdę na podłogi, po kolana, po biodra, po tego. Ja już wiele ludzi prowadziłem z powrotem na ziemię i ciebie też prowadzę na ziemię. Z taką krzesła, potrzebujesz tylko takie krzesło, odpieramy się od krzesła, tak idziemy na kolana, później tam idziemy na czworaka, dokładnie tak. Kolana do tyłu, wkładziemy się na brzuch, na bok i teraz na plecy już nie jest daleko i jesteśmy na podłogi. Troszeczkę odpoczywać i z powrotem na bok, na brzuch. Każdy jest w stanie to zrobić. Teraz trochę do góry kolana na czworaka. Dokładnie. Na krzesło. I tak do góry. I nie ma takie coś, ja nie zejdę na podłogi. Obojętnie jak trudne to jest na początku. Zrób to raz dziennie i 3-4 tygodnie później to krzesło jest ci już niepotrzebne. Tak szybko można się tego znowu nauczyć. Jak to ci pomógł, to napisz mi, polub ten film, udostępnij go i obserwuj po więcej.